Cześć, tu Dakann. Jeżeli lubicie Ojca Chrzestnego, a w szczególności muzykę Nino Roty, chcielibyśmy Was zaprosić na koncert Godfather Live. Koncerty odbędą się jedenastego października w Krakowie, ósmego listopada w Warszawie i dziewiątego listopada we Wrocławiu i my też tam będziemy.
My father made him an offer he couldn't refuse.
Jeśli chcielibyście wygrać podwójne zaproszenie na wybrany koncert, wyślijcie na nasz facebookowy fanpage odpowiedź na pytanie, kto powinien wcielić się w rolę Dona Corleone w remake'u filmu i dlaczego. Szczegóły macie w opisie.